Cześć, jeżeli zastanawiasz się, jak możemy podłączyć nasze GoPro Hero trzynaście do naszego komputera, to sprawa jest bardzo prosta. Musimy skorzystać z kabla U S B, który na przykład mamy dorzucany podczas zakupu, znajduje się on oczywiście w pudełku. I następnie za pomocą kabla U S B możemy po prostu podłączyć się do komputera. Wtedy na komputerze powinna pokazać nam się informacja, że mamy, e, dostęp do plików z naszego urządzenia i w zasadzie to tyle. Natomiast, e, jak możemy właściwie to zrobić? Jak możemy podłączyć kabel do naszego GoPro? Ano robimy to w ten sposób, że tutaj mamy po tej stronie takie drzwiczki wraz z takim plastikowym zatrzaskiem. E, skorzystamy z naszych palców, aby wysunąć ten zatrzask do dołu i następnie, kiedy on trochę wyjdzie już, to możemy sobie spokojnie otworzyć te drzwiczki. I następnie w tym miejscu mamy port U S B typu C, e, który oczywiście korzystamy, wykorzystujemy do tego, aby podłączyć nasze GoPro do komputera. E, Jeżeli nie mamy wejścia U S B C w naszym komputerze, ponieważ ten oryginalny kabel ma U S B C po obydwu stronach, to musimy mieć kabel oczywiście, który po jednej stronie ma U S B C, żeby podłączyć do naszego GoPro i z drugiej strony U S B typu A, aby podłączyć do naszego komputera. Czasami telefony, na przykład, y, kiedy kupujemy telefon, no to taki kabel jest również dołączany. Y, Oczywiście w niektórych przypadkach już również się stosuje U S B C po obydwu stronach, natomiast w niektórych przypadkach, e, nadal jest U S B C oraz U S B A. E, I możemy skorzystać z kabla, którego korzystamy do ładowania naszego telefonu, aby podłączyć GoPro do naszego komputera. I w zasadzie to tyle. Powinna nam się pokazać na ekranie informacja, że mamy, e, podłączenie U S B. I jeżeli tak jest, no to powinniśmy mieć dostęp do plików na naszym komputerze. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.